Psalm 35. Psalm Dawida. Spieraj się, panie, z tymi, którzy się ze mną spierają. Walcz z tymi, którzy walczą ze mną. Chwyć tarczą i puklesz i powstań mi na pomoc. Dobądź włóczni i zagroć drogę tym, którzy mnie prześladują. Powiedz mojej duszy: Ja jestem Twoim zbawieniem. Niech hańba i wstyd okryją tych, którzy czyhają na moją duszę. Niech cofną się i niech będą zawstydzeni ci, którzy obmyślają zło przeciwko mnie. Niech będą jak plewy na wietrze, i niech anioł pana ich rozproszy. Niech droga ich będzie ciemna i śliska, i niech anioł pana ich ściga. Bez powodu bowiem zastawili na mnie w dole sieci, bez powodu wykopali dół na moją duszę. Niech niespodziewanie przyjdzie na nich zniszczenie, niech złowi ich sieć, którą zastawili. Niech w nią wpadną ku zniszczeniu. A moja dusza będzie się radować w panu, będzie się weselić jego zbawieniem. Wszystkie moje kości powiedzą, Panie, któż podobny do ciebie, który uwalniasz ucisnionego od silniejszego, a nędznego i ubogiego od łupieżcy? Powstają fałszywi świadkowie i pytają mnie o to, czego nie wiem. Odpłacają mi złem za dobro, chcąc pozbawić mnie mojej duszy. Lecz ja, gdy oni chorowali, wkładałem wór pokutny, umartwiałem postęp moją duszę, i moja modlitwa wracała do mojej piersi. Postępowałem jak z przyjacielem, jak z bratem, uginałem się pod brzemieniem smutku, jak w żałobie po matce. Lecz gdy ja byłem strapiony, oni się cieszyli i zbierali się, gromadzili się przeciwko mnie, nikczemni. A tego nie widziałem, szarpali mnie nieustannie. Wraz z obłudnikami, szydercami, pochlebcami, zgrzytali na mnie zębami. Panie, jak długo będziesz na to patrzeć? Wybaw od zniszczenia moją duszę, od lwów. Drogą duszę, moją będę cię wysławiał w wielkim zgromadzeniu wśród licznego ludu. Będę cię chwalił. Niech się nie cieszą z mojego powodu ci, którzy bez przyczyny są moimi wrogami. Niech nie mrugają okiem ci, którzy niesłusznie mnie nienawidzą. Nie mówią bowiem o pokoju, lecz przeciwko spokojnym na ziemi obmyślają zdradliwe słowa. Owszem, otwierają przeciw mnie swe usta, mówiąc: Ha, ha! Widzieliśmy to na własne oczy, widziałeś to, Panie, nie milcz, Panie, nie oddalaj się ode mnie Obudź się i wstąp w mojej obronie, w mojej sprawie, mój Boże i Panie Osądź mnie według swojej sprawiedliwości, Panie mój Boże, niech się nie cieszą z mojego powodu Niech nie mówią w swoim sercu, ha, tego chcieliśmy, niech nie mówią, pożarliśmy go Niech się zawstydzą i zawiodą wszyscy, którzy cieszą się z mojego nieszczęścia. Niech się okryją wstydem i hańbą ci, którzy wynoszą się nade mnie. Ale niech śpiewają i radują się ci, którzy sprzyjają mojej słusznej sprawie. Niech mówią nieustannie, niech będzie wywyższony Pan, który pragnie pokoju dla swego sługi. A mój język będzie głosił Twoją sprawiedliwość i chwałę Twoją przez cały dzień.